Hulajnoga elektryczna Angwatt C S jeden Pro model dwa tysiące dwudziesty piąty. Czy będzie to lepsza hulajnoga od poprzednich modeli Angwatt bądź też od hulajnog Kukirin? Czy ten silnik tysiąc pięćset watów jest w stanie rozpędzić tą hulajnogę powyżej pięćdziesięciu kilometrów, a bateria dwadzieścia dwa przecinek pięć amperogodzin jest w stanie uzyskać dystans aż osiemdziesięciu kilometrów, tak jak to podaje producent? Specjalnie dla Was sprawdziłem to i zapraszam Was na moją recenzję hulajnogi elektrycznej Angwatt C S jeden Pro, nie mylić z zeszłorocznym modelem bez dodatku Pro. Każdy, kto ogląda mój kanał, doskonale wie, że już testowałem ponad dwadzieścia hulajnog, w tym hulajnogi Angwatt, na przykład C jeden, bardzo szybka hulajnoga, lub fajna, tania hulajnoga Angwatt F jeden. Jednak ten model Angwatt dwa tysiące dwudziesty piąty jest zupełnie inną hulajnogą, bardziej przypomina Kukiriny, przy czym ma świetne zawieszenie, ale na szczęście pozostawiono ten bardzo fajny patent, to znaczy się odblokowanie hulajnogi za pomocą kart N F C zbliżeniowo bądź też kodem, jak sobie taki ustawimy. Cena hulajnogi, biorąc pod uwagę jej parametry, jest fantastyczna i nie uprzedzając więcej faktów, zapraszam na moją recenzję. Na wstępie muszę dodać, że hulajnogę otrzymałem do testów od firmy Banggood, sklepu internetowego, z którego możecie zamówić nie tylko fajne hulajnogi elektryczne, ale także inny sprzęt do domu. Banggood w swojej ofercie ma wiele hulajnog, w tym i takie bardzo mocne, bardzo szybkie, a my przechodzimy do hulajnogi C S jeden Pro, która kosztuje około dwa tysiące osiemset złotych w zależności od promocji. Ale jeśli użyjecie mojego kodu rabatowego, który jest w opisie do tego filmu, to ta hulajnoga będzie Was kosztowała nieco ponad dwa tysiące sześćset złotych, co stanowi super cenę za hulajnogę z tak mocnym silnikiem i tak pojemną baterią. Do mnie ta hulajnoga dotarła zaledwie w trzy dni, ale zawsze na ich stronie sprawdzajcie, jaki jest czas oczekiwania, bo czasami może się nieco wydłużyć. Hulajnogę otrzymujemy bardzo dobrze zabezpieczoną na czas transportu w podwójnym kartonie i nawet w pojedynkę jesteście w stanie wypakować tą hulajnogę, rozłożyć, zamontować to, co trzeba zainstalować, ale dużo pracy przy tej hulajnodze nie mamy. W zestawie otrzymujemy klucze do skręcania, instrukcję obsługi, nie jest w języku polskim, ale sama instalacja czy też obsługa jest banalnie prosta, wystarczy Wam ta instrukcja obrazkowa.
Zresztą w języku polskim możecie pobrać bezpośrednio ze strony Banggood. Dostajemy też bardzo fajny zasilacz pięćdziesiąt dwa wolty dwuamperowy, który ma wbudowany wentylator mechaniczny. Dzięki temu zasilacz się nie przegrzewa. Szkoda, że inne firmy nie stosują tego typu rozwiązania. A co do samej instalacji, to mamy do przykręcenia tylny błotnik oraz postawienie kolumny kierownicy, dokręcenie czterech śrub na kierownicy, no i wyświetlacz. To jest cała robota. Mi to zajęło około piętnastu minut. Gdyby ktoś miał z czymś problem, proszę śmiało pisać w komentarzu, z pewnością Wam odpiszę. Gdy już rozpakujecie wyświetlacz z folii, to zauważycie, że na tyle mamy dwie karty N F C. N F C zbliżeniowo uruchamia naszą hulajnogę. Ja bardzo lubię te rozwiązanie, ale możemy też sobie ustawić kod PIN. Jeśli chodzi o złożenie tej hulajnogi do transportu, jest to bardzo proste. Mamy zaczep, który musimy odblokować. Przełamujemy kierownicę i ten haczyk zaczepiamy o podstopnicę. Tam jest specjalne miejsce. Już hulajnoga jest gotowa do transportu lub do wniesienia na piętro. Oczywiście ta hulajnoga nie należy do najlżejszych, ale też nie jest jakaś bardzo ciężka. Żeby ją uruchomić, wystarczy wziąć swoją kartę N F C. Najpierw na lewej stronie włączymy power, a potem przyłożymy N F C albo z przodu wyświetlacza, albo z tyłu. Polecam z tyłu, żeby nie rysować go, na moim jest jeszcze folia ochronna. Żeby wyłączyć hulajnogę i zabezpieczyć przed złodziejami, nie musicie naciskać power, wystarczy przybliżyć kartę N F C. Co ważne, gdy jest wyłączona, blokuje się tylnie koło, więc złodziej musiałby ją ciągnąć lub nieść. Wyświetlacz jest duży, kolorowy, czytelny, a z lewej strony mamy panel sterujący i od góry mamy przycisk włączenia i wyłączenia świateł. Mamy światło przednie, regulowane, podstopnica również się świeci i na tyle mamy światło tylnie oraz światło stop. Jeżeli naciśniemy hamulec, to mamy dodatkowo światło stop. W dzień te światła dobrze świecą, ale po zmroku naprawdę bardzo jesteśmy widoczni. Mocne przednie światło, mocno świeci ta podstopnica, dodatkowo mamy z tyłu jeszcze takie okrągłe światełka. Całość robi bardzo dobre wrażenie, a dodatkowo mamy migacze. Migacze na tylnej lampie i co ważne, na wyświetlaczu nie tylko mamy ikonkę, ale również słyszymy sygnał dźwiękowy. Dzięki temu nie zapomnimy wyłączyć migacza, nie będziemy w kółko świecili. Co do reszty panelu sterującego nie będę go szczegółowo omawiał, bo jest banalnie prosty. Jak ktoś ma pytania, napiszcie w komentarzu, na pewno Wam odpiszę. Wspomnę tylko, że jeżeli przytrzymamy plus i minus, to wchodzimy do ustawień hulajnogi i tam między innymi w P pięć, gdy ustawimy wartość sto, to będziemy mieli pełną moc hulajnogi. Robicie to na własną odpowiedzialność, bo jak wiadomo, polskie przepisy prawa, podobnie jak unijne, dopuszczają maksymalną prędkość na drogach publicznych dwadzieścia kilometrów na godzinę. W P dziesięć ustawicie sobie kod do odblokowania hulajnogi, gdybyście nie chcieli używać tych kart N F C.
Klakson jest bardzo głośny, a co poza tym mamy w hulajnodze? Jak dla mnie ważne, że jest duży prześwit, bo dzięki temu przejeżdżając przez krawężniki nie uszkodzimy baterii, która jest schowana w podstopnicy. Podstopnicy, która jest antypoślizgowa, duża i szeroka, a dodatkowo mamy podnóżek. Mamy błotniki przydatne na przykład w przejeżdżaniu przez kałuże. Zawieszenie jest wzmocnione, dzięki temu nawet osoba ważąca sto dwadzieścia kilogramów będzie się czuła bezpiecznie. Hamulce są tarczowe, mechaniczne wraz z E A B S-em, czyli elektronicznym hamulcem regeneracyjnym. Jasne, że hamulce hydrauliczne są lepsze, ale pamiętajmy o cenie tej hulajnogi. Zastosowano podwójną amortyzację i na przodzie, i na tyle. Jak widzicie, takie żółte amortyzatory. Chyba chcieli nawiązać do Lamborghini. Faktem jest, że bardzo dobrze to wygląda, zwłaszcza z tym podświetleniem L E D. Gniazdo do ładowania hulajnogi jest z boku. Mamy dobrze je uszczelnione, przy czym producent zaleca, żeby w duże ulewy nie jeździć na tej hulajnodze. Osobiście bardzo podobają mi się te koła jedenastocalowe, bieżnik terenowy, opony bezdętkowe, pompowane, w połączeniu z amortyzacją świetnie niwelują wszelkie nierówności, na przykład kostki brukowej. Kierownica jest odpowiednio szeroka, nie mam zastrzeżeń, można sobie ją wyregulować tak jak i wyświetlacz, który jest duży, kolorowy, czytelny. Gripy dobrze spasowane, podobnie jak klamki z hamulców. I szczerze mówiąc, jedynie co denerwuje mnie w tej hulajnodze, to ten nieszczęsny haczyk, bo on podczas jazdy strasznie nam dynda, ale nie jest to duży problem, wystarczy sobie to przykleić taśmą dwustronną lub użyć jakiejś gumki. Poza tym hulajnoga jest naprawdę bardzo fajna, świetnie się prezentuje i przede wszystkim bardzo dobrze się na niej jeździ. Nic nie zgrzypi, nic nie skrzypi, hamulce nie piszczą, za to dobrze działają. I co ważne, ta hulajnoga kosztuje raptem dwa tysiące sześćset złotych, a jest to duża hulajnoga i bardzo mocna. Producent mówi o silniku tysiąc pięćset watów, ale jest to moc szczytowa. Tak naprawdę podstawowa moc to tysiąc watów z bardzo dobrym akumulatorem pięćdziesiąt dwa wolty, dwadzieścia dwa i pół amperogodzin. Dzięki temu naprawdę osiągniemy dobry dystans. A jaki? Już przechodzimy do podsumowania. Jeśli chodzi o maksymalną prędkość, którą ja osiągnąłem przy wadze osiemdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu siedmiu kilogramów, to jest niecałe pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Pamiętajmy, że jest to nielegalna prędkość i odradzam Wam tego typu testy, bo osoba lżejsza pojedzie jeszcze szybciej. Ta hulajnoga nie ma zwariowanego przyspieszenia, co mi bardzo odpowiada. Nie lubię, jak mam poczucie, że hulajnoga chce mnie zabić. Jeździ płynnie, stabilnie, pod duże wzniesienia wjeżdża bez najmniejszego problemu. Nawet osoby, które ważą dziewięćdziesiąt kilogramów lub więcej, nie muszą się martwić, bo czuć, że ta hulajnoga ma moc. Jeśli chodzi o dystans, to wszystko zależy od naszej wagi i od tego, gdzie oraz jak będziemy jeździli. Ktoś, kto waży sześćdziesiąt kilogramów i będzie jeździł na przykład na pierwszym lub drugim biegu, spokojnie uzyska te siedemdziesiąt pięć kilometrów zasięgu, natomiast osoba o wadze mojej, jeżdżąc bardziej dynamicznie, spokojnie osiągnie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt parę kilometrów. W mojej ocenie jest to naprawdę bardzo dobra hulajnoga w super cenie, zwłaszcza jeśli wykorzystasz mój kod rabatowy, który masz w opisie do tego filmu. Tam też zamieściłem link bezpośredni do oferty. Jeśli masz dodatkowe pytania, śmiało napisz je w komentarzu, z pewnością Ci odpowiem. Polecam Ci subskrypcję mojego kanału, bo już niedługo ukaże się kolejna recenzja hulajnogi, tym razem nowej hulajnogi od firmy Kukirin M cztery Max, którą również kupisz w sklepie Banggood. Jest to naprawdę bardzo dobry i uczciwy sklep, który realizuje prawa konsumenta. Jednak zwracam Wam uwagę, że moim zdaniem hulajnogi firmy Angwatt wcale nie ustępują hulajnogom Kukirin i naprawdę polecam właśnie tą C S jeden Pro. Świetna hulajnoga na dojazdy do pracy, na dłuższe dystanse, wygodna, mocna i stabilna. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do następnego razu. Cześć!